Od wczoraj polski internet, jak i cały kraj żyje tematami politycznymi. Rzecz jasna nie jest to kwestia, którą poruszamy na łamach kanału, ale ostatnie wybory często przecinały się ze światem internetu oraz osobami, które w nim działają. Tematy wyborów były mocno poruszane m.in. przez Sylwestra Wardęgę, który to na swoich transmisjach od dłuższego czasu skupiał się właśnie na tej tematyce. Niewątpliwie świat influencerów ma coraz większy wpływ na to, co się dzieje na scenie politycznej i ostatnie wybory były tego świetnym przykładem. Jak się okazuje, Sylwester również rozważa wrzucenie pewnego materiału, który to według niego mógł zmienić oblicze wyborów, co jak możemy zrozumieć miało wpłynąć na ostateczny wynik.
Naprawdę, żyjemy w takim państwie z dykty, <laughs> ja pierdolę.
Sprawy, że wśród wyborców mamy takich, których nawet nie przekonał i nie pójdą być może,
<laughs> Jakie to jest śmieszne. Ja się zastanawiałem, czy jakiś film, czy pewien film wrzucić. Podejrzewam, że gdybym wrzucił, to jest duża szansa, że te 60 tysięcy głosów mogłoby jakoś zmienić swoje nastawienie, nie? Ale dobrze, że nie wrzuciłem, bo nie chciałbym mieć takiej odpowiedzialności.
albo dadzą głos.
Bo dużo osób twierdziło, że Pandora w jakiś tam sposób zmieniła.
Sylwester jednak nie zdecydował się na publikację filmu, nie nakreślił również, czego miałby się on tyczyć. Być może chciał zachęcić swoich odbiorców do udania się na głosowanie, ponieważ jeżeli w jakiś sposób wyraziłby poparcie dla jednego z kandydatów, w ten sposób podzieliłby swoją widownię, co w jego aktualnej sytuacji nie byłoby mu na rękę. Odniósł się również do Pandory, która według niego miała znaczący wpływ na podziały polityczne w Polsce i afera ta osłabiłaby jeden konkretny obóz polityczny, a dokładniej Konfederację, lecz ciężko znaleźć dowód na potwierdzenie tych słów. Kończąc tematy powiązań politycznych, Sylwester nakreślił, że według niego osoby, z którymi aktualnie ma sprawę w sądzie, są powiązane z jedną konkretną partią polityczną.
Większość osób, z którymi mam sprawy sądowe, no to oni tam się bardzo bujali z politykami, znaczy no znajomości tam jakieś były, z politykami Platformy. No ale z drugiej strony tutaj te ustawki, więc nie wiem, może z tą stroną też się zaczną dogadywać, nie mam pojęcia.
Oczywiście wypowiedź tę należy wziąć z należytym dystansem, bo i tutaj nie pojawiły się konkretne przykłady czy dowody na takie właśnie powiązania. Sylwester na swojej transmisji ujawnił, że zamierza coś opublikować. Precyzyjnie mówiąc, ma on większą odwagę niż wcześniej, lecz poinformował o tym w bardzo tajemniczy sposób, nie dając żadnych tropów, co to może być.
Ja wam powiem, że teraz mam większą odwagę z opublikowaniem czegoś, czego właśnie myślałem od dłuższego czasu, czy opublikować, czy nie. I teraz dalej nie wiem, co zrobię, ale mam ciut większą odwagę, nie?
Z jednej strony Wardęga mówi, że nie wierzy w polskie służby i to, co się dzieje wokół Pandory. Z drugiej informuje o publikacji jakiegoś materiału, jednak nie wiemy, czy byłby on powiązany z wątkiem pandorowym, czy będzie to nowa afera, którą zacznie żyć polski internet. Jakiś czas temu informowaliśmy o tym, iż ma dojść do spotkania Wojtka Goli i Sylwestra Wardęgi, co jest ciekawym zwrotem akcji, bo jeszcze kilka miesięcy wcześniej Wardęga wyśmiewał Wojtka Golę i go atakował, natomiast stan rzeczy się zmienił, a do spotkania ma dojść dokładnie dziś, czyli w dniu publikacji tego filmu, a jest to 2 czerwca.
Niemożliwe, bo ja się widzę z Wojtkiem w poniedziałek.
Więc nawet jeśli je, to na pewno nie wszystkie.
Ktoś mi tak napisał. Kiedy poprosiłem.
Tak, moi drodzy, dochodzi do wielkiego spotkania.
Może to być bardzo ważny dzień w historii polskiego internetu. Możliwe, że panowie powrócą do współpracy, ponieważ na ten moment bardzo brakuje ambitniejszych projektów w polskim internecie. Podejście samego Wardęgi do Wojtka mocno się zmieniło, a sam Wojtek zaczął przyznawać, iż może jest to moment na zakopanie toporu wojennego i powrócenie do rozmów.
Spotkać z Sylwkiem, zobaczyć, jaka będzie dalsza przyszłość do tego kanału. Ja chciałbym się spotkać z Sylwkiem, sobie, wiesz, pogadać w ogóle tak nawet, co się wydarzyło, tyle rzeczy przez ten czas, jakby ustalić co dalej. Więc na tę chwilę nie mamy dalszego planu, ale ja szczerze mówiąc nie wykluczam chęci działania nad tym kanałem.
Istnieje też szansa, że chcą oni po prostu formalnie zakończyć działalność GOAT i wszystkie rzeczy wokół tego związane. Jakiś czas temu doszło również do zakończenia jednego z popularniejszych związków w polskim internecie, a dokładniej chodzi o Fusialkę i wujka Łukiego. Oficjalnym powodem miało być po prostu wygaśnięcie uczuć i tego czegoś, a Kasia następnie wpadła w nieciekawą relację. Z kolei wujek Łuki dawał odczuć, że przeżywa dosyć mocno rozstanie z byłą partnerką, mimo że minęło od tego już sporo czasu. W swoim ostatnim materiale postanowił szerzej ustosunkować się do tego, jak aktualnie wygląda jego perspektywa na tą sprawę i czy już sobie to przepracował.
Na rok po oficjalnym naszym rozstaniu, a tak naprawdę ponad 2 lata walki o tą relację, no nie tęsknię już za Kasią. Wyleczyłem się z tego. Myślę, że ta moja tęsknota, która była przez miesiące, była taka trochę nawet toksyczna, chorobliwa. Oczywiście nic tutaj się nie działo i ja zawsze Kasię traktowałem i będę traktował z ogromnym szacunkiem i życzę jej zawsze jak najlepiej. I nawet czasem, gdy już nie byliśmy razem, to robiłem niektóre rzeczy, które chciałem, żeby po prostu jej pomogły albo ją chroniłem z wieloma rzeczami. Ale jeżeli chodzi o naszą relację romantyczną, no to ona jest już zakończona.
Wujek w swojej wypowiedzi podkreślił, iż jego zachowanie było wręcz niezdrowe, jeżeli chodzi o to, co robił po zakończeniu związku. Użył nawet stwierdzenia, iż było to toksyczne. Przez to potrzebował sporo czasu, aby uporządkować sobie w głowie pewne rzeczy i dopiero teraz był w stanie otwarcie przyznać, że ten etap życia ma za sobą i chce iść do przodu. Z kolei Murcix definitywnie ma za sobą relacje powiązane ze starą ekipą. Jakiś czas temu pojawiły się mocne sygnały ze strony Friza, że ten chce, aby Murcix pojawiła się na festiwalu ekipy, co było ciekawym ruchem, bo Marta nie funkcjonowała już z osobami z projektu. Wiele osób liczyło na powrót starej ekipy, z którą to wiążą wspomnienia z dzieciństwa czy też okresu nastoletniego. Do sprawy zapraszania przez Friza odniosła się sama zainteresowana w swoim materiale, wyrażając swoje zdanie.
Ja wiem, że może nie każdy będzie usatysfakcjonowany z mojej odpowiedzi. Nie każdy może to zrozumieć. Być może część z Was nawet się teraz zawiedzie albo nie wiem, no będzie oczekiwała po prostu czegoś innego, ale nie. Nie wystąpię w czerwcu na festiwalu ekipy. Nie będzie powrotu ekipy na festiwalu, ani żadnych innych teorii spiskowych, które latają teraz wszędzie po TikToku. I tak, dostałam zaproszenie na festiwal od Karola na początku tego roku. I muszę wam powiedzieć, że po pierwsze to się bardzo zdziwiłam, bo nie mieliśmy kontaktu ze sobą od długiego czasu.
Influencerka podkreśliła i dała do zrozumienia, że nie z każdym z poprzedniej ekipy wyjaśniła sobie pewne kwestie, co miało wpłynąć na co najmniej dziwną atmosferę, jaka miałaby być na wspomnianym festiwalu. Wielu fanów oczekiwało takiego powrotu i byłoby to coś ciekawego, ale końcowo stety bądź niestety do tego nie dojdzie. Natomiast Tucznik, który wraz z Kawiakiem pojawiał się na transmisjach, robi wszystko, aby nie doszło do zamknięcia jego osoby w więzieniu na dłuższy czas. Sprawa patostreamerów cały czas trwa, a my otrzymujemy coraz to nowsze aktualizacje. Tucznik miał mieć zakaz kontaktowania się z Kawiakiem, bo działali na siebie negatywnie. Zwrócili również całą winę właśnie na Marcina i to on miał pisać mu teksty w telefonie i wszystko mówić. Tucznik miał bardzo małe zasięgi, co jak rozumiemy jest jego linią obrony. Kawiak miał go zapewniać, że nic z tego nie będzie i że wszystko jest legalne. Oznacza to, że doszło do konfliktu pomiędzy panami, a dokładniej do walczenia o swój interes. Tucznik chce zrzucić całą winę na swojego byłego kolegę ze streamów, aby otrzymać jak najmniejszy wyrok. Zobaczymy, jak do tych wyjaśnień ustosunkuje się sąd. Kasia Meciński postanowiła ustosunkować się na swoim Instagramie do ostatnich wydarzeń, jakie miały miejsce wokół Krzysztofa Gonciarza i jego serii Perseusz. Na byłą partnerkę Krzysztofa wylała się spora krytyka, według wielu słuszna. Była ona na tyle duża, że zainteresowana postanowiła zamieścić następujący post na Instagramie. Kasia zamieściła kilka screenów, które mają zaprzeczyć, iż doszło do manipulacji z jej strony. Influencerka zaprzecza, iż przeciwko niej ma toczyć się jakakolwiek sprawa sądowa. Kasia zasugerowała, że Gonciarz ma jakkolwiek współpracować z Gimperem. Zamieściła ona dowody na to, że pracownicy mieli obawiać się Krzysztofa. Lecz niestety wiele z tych screenów jest po prostu powycinanych. Krzysztof miał wykazywać obsesyjne zachowania na punkcie swojej byłej partnerki, a częścią tej obsesji ma być właśnie nasyłanie ludzi na samą Kasię. Jako dowód, że informacje o ostrzeganiu modelek były prawdziwe, zamieściła ona screen, w którym jakaś dziewczyna powołuje się na relacje znajomych, które nie są potwierdzone, ale dziękuję za nagłośnienie sprawy. Trzymaliśmy też rozmowę na WhatsAppie tej dwójki w dosyć napiętych stosunkach, gdzie Krzysztof miał życzyć Kasi śmierci oraz ją poniżać. Krzysztof Gonciarz zapewne odniesie się do tych dowodów, ale komentujący jasno wskazują, iż oczekują oni filmu z pełnymi screenami, a nie powycinanymi pod jej tezy, co oznacza, że to dopiero początek konfliktu tej dwójki. I przechodząc do nieco lżejsze tematy, warto wspomnieć o rzeczy, którą Franio pochwalił się na ostatnim streamie. Jak wiadomo, streamer ma aktualnie bardzo dobry czas w internecie, co wiąże się ze sporymi zarobkami. A te, jak sam on ujawnił, nie idą w dziesiątki, a w setki tysięcy złotych miesięcznie.
Dobra, powiem tak. Ten miesiąc, tak samo jak Azusa, był moim rekordowym miesiącem.
Aha.
Z Kika zarobiłem prawie 150 tysięcy złotych.
Ile? A brutto czy netto?
A które to brutto?
Ludzie śmieją się z tego, iż Franio zarabia tak duże pieniądze, a nie odróżnia on nawet pojęcia netto od brutto. Niemniej jednak 150 tysięcy złotych z samego Kika to naprawdę ogromna kwota. Oczywiście do tego dochodzą dodatkowe współprace, co pozwala przypuszczać, iż końcowa wypłata streamera może zamknąć się nawet w kwocie 200 tysięcy złotych. Oczywiście praca w internecie to spora sezonowość i raz wypada to lepiej, a raz gorzej. Całkiem dobrze wypadli również widzowie Dzinolda. Ten na swoim Instagramie jakiś czas temu poprosił, aby ci nie przychodzili pod dom weselny, gdzie ten miał przebywać. Z uwagi na prywatny charakter imprezy. YouTuber nie chciał psuć tego dnia parze młodej. Często widzowie nie są w stanie uszanować prywatności ich twórców, ale w tym przypadku było kompletnie inaczej, o czym poinformował Dzinold.
Siemano drodzy widzowie, my już jesteśmy po weselu, wracamy do Poznania. Wszystko się udało i chciałem ze swojej strony wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ nikt nie przyszedł. Nikt nie przyszedł, nikogo nie było przez całą imprezę. Było bardzo fajnie, udało się wszystko, wszyscy byli zadowoleni. Także bardzo wam dziękuję za zrozumienie tego takiego oświadczenia, powiedzmy, które ostatnio napisałem. Mega szacun dla was. No i co, jak będziecie widzieć na terenach polskich i będzie okazja, to zapraszam.
Widzowie dostosowali się do prośby youtubera i nie przeszkadzali w uroczystościach, co pokazuje, że potrafią się oni zachować i jeżeli nie jest to przestrzeń i miejsce na robienie sobie zdjęć, to po prostu tego nie robią. A jak historia pokazuje, nie zawsze jest to oczywistą kwestią. Niezbyt oczywisty jest również problem Natsu. Influencerka przyzwyczaiła internautów do tego, że jest raczej atrakcyjną i pewną siebie osobą, ale jak się okazuje, pozory mylą. Natalia ujawniła, że ma niską samoocenę, a postrzeganie siebie samej cały czas jej się zmienia, co ma wpływ na jej codzienne funkcjonowanie.
To generalnie mam bardzo niską samoocenę. Pewnie jest to spowodowane różnymi rzeczami, które doświadczyłam w życiu. Pewnie jest to też spowodowane tym, że zajmuję się takim zawodem, a nie innym, w sensie, że jestem influencerką. O, zaraz będę pisać, influencer, <laughs> influencer to nie zawód. No, w sumie trochę tak. W sumie trochę zawód w sensie. Ale w ogóle też ostatnio miałam styczność z takimi osobami, które, kurczę, czułam, że próbują mi też tą samoocenę zmniejszyć, że próbują tak, wiecie, wbić mi taką szpileczkę.
Influencerka wskazuje na problem relacji, w których to inne osoby chciały zmniejszyć jej samoocenę. Nie wskazała, o kogo dokładnie chodzi, ale był to jeden z powodów takiego stanu rzeczy, na co podkreśliła, że bardzo łatwo jest jej zadać ból przez zaniżoną samoocenę. Wielu internautów doceniło jej szczere wyznanie i przyznało, iż ma podobnie.